Szczęść Boże, serdecznie witamy na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Nazywam się Marta Czech, z nami dziś pan prezes, europoseł Grzegorz Braun, wiceprezes, poseł Roman Fritz. Jest z nami również Jan Krysiak, Komitet Polityczny Korony, a także Szymon Ponitka, który reprezentuje naszą młodzieżówkę Koronę Młodych. Szanowni Państwo, rząd Tuska z minister Leszczyną na czele już zaczęli karać i okradać polskie szpitale za odmowę zabijania dzieci. Pierwszą ofiarą tego barbarzyńskiego procederu, tej bulwersującej polityki padło Pabianickie Centrum Medyczne, na które N F Z nałożył karę, uwaga, w wysokości pięciuset pięćdziesięciu tysięcy złotych. Tak, drodzy Państwo, ponad pół miliona złotych za to, że lekarze nie chcieli zabić dziecka kobiety, która sobie tego zażyczyła. Jakby tego było mało, minister Leszczyna zapowiada, że to dopiero początek karania i prześladowania szpitali, które odmawiają zabicia dziecka. Jakby tego <laughs> było jeszcze mało, to wiecie Państwo, że minister Leszczyna zapowiada, że analogiczne postępowania toczą się wobec innych szpitali na terenie Polski, a wobec dwóch są one już w fazie końcowej. Między innymi chodzi tu o Centrum Zdrowia Matki Polki w Łodzi. Na domiar złego rzecznik praw pacjenta, niejaki pan Bartłomiej Chmielowiec, o którym do tej pory było cicho, tutaj zabiera głos, grożąc kolejnym placówkom, jeśli chodzi o kary za odmowę zabijania dzieci. I tutaj, cytuję, zapowiada, nie będzie już żadnej taryfy ulgowej. No, sytuacja wygląda tak, drodzy Państwo, że placówki, które stosują cywilizowane standardy opieki medycznej, opieki zdrowotnej i nie chcą brać udziału w procederze mordowania nienarodzonych, niewinnych dzieci, będą i są zmuszane, bo są na garnuszku państwowym, do zatrudniania etatowego kata, który jednocześnie wykona sąd nad takim dzieckiem, które nawet nie ma prawa i nie ma nawet jak się bronić, i wykona bezwzględnie taki kat, wyrok kary śmierci na takim dziecku. My, Konfederacja Korony Polskiej, nieustannie powtarzamy i stoimy na straży ochrony niewinnego ludzkiego życia, zwłaszcza jeśli chodzi o dzieci nienarodzone, a wszystkim barbarzyńcom mówimy łapy precz od niewinnych dzieci. Zapraszam Jana Krysiaka.
Stanisława Leszczyńska, polska położna w niemieckim obozie, koncent- o, obozie koncentracyjnym Auschwitz, stanęła pewnego dnia przed doktorem Mengele, który kazał jej topić noworodki w beczce. Powiedziała nigdy i ryzykowała rozstrzelanie na miejscu.
A dziś minister zdrowia i wiceprzewodnicząca Platformy Obywatelskiej o podobnie brzmiącym nazwisku Izabela Leszczyna uzasadnia i usprawiedliwia decyzję N F Z, którą można by streścić tak. Albo będziecie zabijać takie dzieci, albo będziemy na was nakładać półmilionowe kary. To jest miara upadku Polski. Lewica bezbożna zaczyna wykorzystywać aparat państwowy do tego, żeby usuwać krzyże z przestrzeni publicznej, do tego, żeby karać za niewykonanie aborcji. W państwach prymitywnych zdarza się, że aparat państwowy jest wykorzystywany do zaprowadzania y, religii pogańskich. A w Polsce aparat państwowy zaczyna być wykorzystywany do tego, żeby promować religię ateizmu. Zresztą nie tylko ateizmu, również religię klimatyzmu, genderyzmu. I co nas czeka dalej? Czy czekają nas dalej drakońskie kary za odmowę błogosławieństwa pary lesbijek? Czy czekają nas drakońskie kary za odmowę wydania dziecka do adopcji parze gejowskiej? A może czekają nas kary za niezabicie starszej babci zgodnie z procedurami eutanazji? Albo może za próbę dotrzymania przysięgi wojskowej obrony niepodległości Polski i jej granic? Należy to dobrze rozumieć, że uderzenie w dzieci nienarodzone to jest uderzenie w samo serce Polski i Polaków, bo naród, który zabija własne dzieci, nie może się ostać. Konfederacja Korony Polskiej niezmiennie powtarza, że państwo jest po to, żeby bronić życia Polaków, bronić ich własności, bronić ich wolności, bronić granic Polski i żeby nie wyłączać całych obszarów, całych grup Polaków z tej ochrony. Nie może być tak, że jakaś większość sejmowa czyni bezprawie prawem, na podstawie którego można decydować, że tych zabijamy, tych okradamy, a te granice tak destabilizujemy, że parafrazując słowa prezydenta Andrzeja Dudy, żeby jej faktycznie nie było. I jeszcze jedna rzecz. W nowym rozporządzeniu ministra zdrowia jest zapis, że każda placówka medyczna, która by prowadziła położnictwo i ginekologię, ma mieć na kontrakcie lekarza zadeklarowanego terminatora życia poczętego. No to w tej chwili mamy taką sytuację prawną, że nielegalne jest w Polsce ogłoszenie o pracę następującej treści: zatrudnię młodą lekarkę tak do trzydziestu pięciu lat, albo białego lekarza zatrudnię. Ale w uśmiechniętej jak gęba Jokera Polsce Tuska i Hołowni wkrótce być może będziemy mieli ogłoszenia innej treści. Zatrudnimy lekarza specjalistę do zabijania Polaków, którzy się jeszcze nie narodzili. Oferujemy atrakcyjne wynagrodzenie. Przepraszam.
Bardzo dziękuję. Teraz zapraszam Szymona Ponitkę.
Szanowni Państwo, młodzi stają w obronie młodych. Korona Młodych wraz z Konfederacją Korony Polskiej sprzeciwia się mordom i wybiera życie. Zachęcamy do współdziałania razem z nami, do wspierania naszych działań poprzez dołączanie w nasze struktury. Młodszych do Korony Młodych, starszych do Konfederacji Korony Polskiej. Jak mówią, w grupie siła, razem możemy zrobić więcej. Zachęcam, dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Tworzymy razem również ten front za życiem, również z Korony Młodych. Dziękuję panu Szymonowi. Teraz pan poseł Roman Fritz.
Szanowni Państwo, jest to oczywiście wielki skandal, że szpital w Pabianicach musi płacić drakońskie kary za normalny ludzki odruch. I jak pani minister nomen omen zdrowia rzecze, to jest kara, która ma odstraszać, ale nie najwyższa wcale. I dwa, dwie najbliższe, najzbliżające się dwa przypadki mają mieć jeszcze kary wyższe prawdopodobnie, żeby jeszcze bardziej odstraszało. Co się dzieje na Komisji Specjalnej do Spraw Aborcji? Zadałem pytanie, czym różni się dziecko, które ma jedenaście tygodni i sześć dni, od dziecka, które ma dwanaście tygodni, albo dziecka, które ma dwanaście tygodni i jeden dzień. I jak to liczyć? I dlatego, dlaczego jedno dziecko może żyć, a drugie nie? Nie ma odpowiedzi. Nie ma chętnych, żeby to wyjaśnić Polakom. Uczepili się tych dwunastu tygodni jak pijany płot. To jest to samo dziecko, to samo życie, z którego potem wyrośnie dorosły człowiek. Te elementarne pojęcia są widać dla uśmiechniętej, rewolucyjnej większości nie do zaakceptowania. Dzięki Bogu znajdują się jeszcze dzielni, uczciwi lekarze, którzy są w stanie podjąć taki trud i takie wyzwania dnia codziennego i bronią się przed ministrem zdrowia. Są nauczyciele, którzy się bronią przed ministrem, ministrem edukacji. Są adwokaci, którzy się bronią przed ministrem sprawiedliwości i są żołnierze, którzy się bronią przed ministrem obrony narodowej. Do czego żeśmy doszli? Gdzie my jesteśmy? Obudźcie się, Polacy. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pan prezes Grzegorz Braun.
Szczęść Boże wszystkim pracownikom i pacjentom szpitala w Pabianicach. Pacjentom małym i dużym, tym, którzy się już urodzili, dorośli i tym, którzy urodzić się dopiero mogą, jeśli nikt w tym nie przeszkodzi.
Szczęść wam wszystkim Boże, dobrzy lekarze, którzy bronicie życia, którzy po prostu wykonujecie swoje obowiązki, realizujecie swoją misję, swoje powołanie, nie zawieszając na, na kołku tradycyjnie pojmowanych zasad etyki waszego zawodu. Hańba natomiast tym, którzy podnoszą rękę na życie, życie bezbronne, życie nienarodzone i jednocześnie podnoszą rękę na Rzeczpospolitą, bo Rzeczpospolita to pewna konstrukcja prawno-ustrojowa, <coughs> konstrukcja cywilizacyjna i elementem tej konstrukcji istotnym jest zasada równości wobec prawa. Nie, ludzie nie są, nie byli i nie będą równi, bo wszyscy są różni. Mali, duzi, zdrowi, chorzy, zamożni i mniej zamożni. Ludzie są różni, ale naszą cywilizację zbudowaliśmy, podnosząc na najwyższy poziom zasadę równości wobec prawa. I otóż komuna, jak każda komuna, także i eurokomuna, kwestionuje tę zasadę i chce wyjmować spod prawa wybrane, nominowane przez siebie grupy obywateli. My się temu sprzeciwiamy. Po pierwsze dlatego, że mamy sumienie, mamy serce, ale mamy też rozum. Mamy rozum. Poprzednie pokolenia nie miały do dyspozycji takich narzędzi, instrumentów poznawania faktów, poznawania rzeczywistości. My mamy. Mamy, proszę Państwa, U S G, mamy kamerę i rejestratory filmowe, mamy rozmaite narzędzia sztuki lekarskiej i nauk medycznych i w związku z tym, nawet gdybyśmy z jakichś przyczyn zapomnieli się, no to nie wypada polemizować z faktami. Nie wypada polemizować z faktami. Stajemy po stronie życia, dlatego że to jest dla nas kwestia bezpieczeństwa narodowego. To nie są, szanowni państwo, jakieś tam sprawy, jak to oni mówią, światopoglądowe. A jak mówią światopoglądowe, to jednym tchem myślą pewnie uznaniowe, dowolne. Jeden myśli tak, drugi siak. Po co o tym w ogóle rozmawiać tutaj w Sejmie? Tu zajmijmy się, mówią niektórzy, poważnymi sprawami, geopolityką, ekonomią, gospodarka głupcze, ale my, Konfederacja Korony Polskiej, mówimy w dużym skrócie, w dużym skrócie myślowym mówimy, jeśli życie nienarodzonych nie będzie w Polsce bezpieczne, jeśli nie będzie mogło liczyć na gwarancję ochrony prawnej i państwowej, to wówczas, proszę państwa, Na przykład podatki nigdy nie będą niskie i proste. Podatki nigdy nie będą niskie i proste w świecie, w którym rządzi i zwycięża komuna. A przecież projekty dzieciobójstwa legalizowanego są flagowymi projektami tych samych, tych samych polityków, którzy dążą do ustanowienia systemowych nierówności prawnych również w sferze fiskalnej, ekonomicznej, gospodarczej. Więc bardzo proszę, kto ma uszy do słuchania, niech na moment skupi się na tym skrócie myślowym. Jeśli życie nienarodzonych nie jest bezpieczne, nikt nie jest bezpieczny. Życie nienarodzonych, gwarancja jego bezpieczeństwa jest tak samo ważna dla bezpieczeństwa narodowego i w geopolityce, i w sprawach wewnętrznych jest tak samo ważna jak dywizje pancerne, lotnictwo, satelity, zwiad dalekiego zasięgu, wojska specjalne, policja jawna, tajna, mundurowa i cywilna. Tak samo ważna jest gwarancja bezpieczeństwa życia ludzkiego, bez względu na to, czy mały, czy duży, czy zdrowy, czy niedomagający.
Czy chciany, czy niechciany, bo to
Jeśli czy chciany, czy niechciany, któż z nas nie czuł się od czasu do czasu niechciany, niemile widziany w jakimś towarzystwie? My, koroniarze w Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej, na, na co dzień odczuwamy, odczuwamy, e, jakby to powiedzieć, e, niedostateczną radość z naszej obecności tutaj ze strony, e, ze strony tych, którzy reprezentują przeciwne wolności, godności, bezpieczeństwu narodowemu, interesowi polskiemu programy. Więc, szanowni państwo, któż z nas jest doskonały w oczach Boga Stwórcy? Któż z nas jest zawsze powszechnie chciany i rozchwytywany? Nikt. I z tego powodu nie godzimy się na ustanawianie przyzwolenia prawno-karnego, przyzwolenia legalizacji pełnej uznaniowości w stosunku do ludzkiego życia. Bronimy ludzkiego życia, bo chcemy, żeby podatki były niskie i proste, a najjaśniejsza Rzeczpospolita bezpieczna od wrogów zewnętrznych i od wrogów wewnętrznych. Dziękujemy za uwagę. Czy są pytania? Nie widzę, nie słyszę. Z Panem Bogiem.